Witam ryby. To jest wasz rozkład tarota na maj tego roku. Mam przed sobą pięć talii kart, z których wyciągnę po jednej z każdej i są tam też dwie talie orakla. Oni mają nam dać jakąś podpowiedź lub poradę. No a my na początku zobaczymy talię tarota, co będzie czekało ryb w maju tego roku. Mhm. Umiarkowanie. Od razu starszy arkan, co oznacza, że będzie to dla Was taki, jakby taki temat przywódczy w maju. Co to oznacza? To oznacza, że wszędzie powinniście trzymać miarę, nie przesadzać z niczym, tak? Jeżeli na przykład wyrażacie swoją opinię, to wystarczy po prostu ją wyrazić, ale nie zaczynać już na siłę kogoś tam w niej się upewnić, tak? Jeżeli na przykład, a umiarkowanie przede wszystkim oczywiście z jedzeniem, z piciem, najlepiej trzymać się w ogóle takiej diety, że bardzo trochę, pomału, a często. Nie przesadzać z jakimiś tam używkami, tak? Jeżeli na przykład lubicie kupować ciuchy, <laughs> to też umiarkowanie z tym, bo to może później wpłynąć na przykład na wasz stan finansowy. I tutaj właśnie o to chodzi ta karta, tak? O tym, żeby równoważyć też stosunki wo- wo- wobec siebie, ludzi wobec siebie. To jest bardzo istotne, ponieważ będzie to też wpływało na was bezpośrednio w maju. Wezmę jeszcze jedną talię klasyczną Waite'a. Mhm. Tak, ryby. Hmm. Szóstka buław to Was zdecydowanie będą chwalili, Was zauważą, będziecie zauważeni. Tak, wasze osiągnięcia też zostaną uznane. W ogóle to jest karta triumfu, karta, kiedy no, mamy satysfakcję z siebie, cieszymy się ze swoich osiągnięć, kiedy dostajemy przyznanie od innych, bardzo się z tego powodu cieszymy. No tutaj umiarkowanie na przykład może tylko wskazywać o tym, że musimy po prostu przyjmować to oczywiście z wdzięcznością, ale jednak nie pilnować, żeby nasze ego nie wyrosło do nieba, tak? Pilnować tego, żebyśmy przy tym wszystkim triumfie i sukcesie pozostawaliśmy sami sobą. I tutaj w połączeniu jakby te karty mogą ostrzegać Was um, o to, żeby tak jakby opierać się pokusom. Tak? Jeżeli na przykład ten wasz sukces przeprowadzi do tego, że ludzie tam będą kusić was jakimiś, nie wiem, a dawaj pójdziemy w tamto, dawaj spróbujemy to, to, a dawaj coś tam, no to maj nie jest najlepszym miesiącem po prostu na to, żeby próbować coś nowego i się godzić na jakieś nowe dla was rzeczy, nieznane. Wezmę jeszcze trzecią kartę z trzeciej talii. Tak, ryby. As mieczy. No tutaj naprawdę bardzo ciekawie, ciekawa sytuacja dla was. No bo ewidentnie w maju wy będziecie musieli podjąć jakąś decyzję istotną. I ta decyzja, ona już dojrzewa. I pomimo tego, że tutaj tak jakby czujecie się w triumfie, tym sukcesie i jesteście bardzo zadowoleni ze sobą, chodzi jeszcze o jakiś inny temat, który już długo leży na rzeczy i decyzję, podjęcie decyzji, którego wy już odkładaliście przez bardzo długi czas. Um, Co jeszcze? Jeżeli na przykład to dotyczy sfery zawodowej, biznesowej i tak dalej, tak, no to w sferze zawodowej u Was wszystko super, Wy dokładnie wiecie, jaką drogą trzeba podążać. Podążacie jej i widzicie wyniki z tego. Jednak tutaj jakby ta decyzja może na przykład wtedy dotyczyć, nie wiem, może właśnie będziecie chcieli w końcu prosić o awans, który Wam się należy, tak? Bo tutaj od tej karty idzie taka mocna pewność tego, że Wam się należy, że ta decyzja już dojrzała, że już trzeba ją podejmować. Jeżeli na przykład to dotyczy um, jakiejś tam um, no właśnie tej sfery na przykład biznesowej, no to tutaj też na przykład ta decyzja wtedy mu, może sygnalizować lub wychodzić właśnie z tego, że już jakby macie dobry wynik z czegoś i decydujecie, ok, kontynuujemy dalej z tym, nie? Lub na przykład, ok, idziemy w tamtym kierunku teraz, jak to się sprawdziło. Może tak być. Dalej tak, jeżeli na przykład sytuacja dotyczy sfery zdrowotnej, no to tutaj w zdrowiu jakby ja też nie widzę żadnych tak jakby istotnych rzeczy, które trzeba badać. Jedyne co, as mieczy może sygnalizować o to, że, że jeżeli mieliście od dawna jakieś zaplanowane badanie lub zaplanowaną operację lub zabieg, to to trzeba robić w maju, tak? Jeżeli na przykład dotyczy sfery miłosnej, no to tutaj w miłości będzie bardzo istotne Tak jakby wy będziecie oczekiwali, że inna osoba coś uzna, że coś robicie tam dla was, tak? Lub po prostu, że w końcu was pochwali lub doceni to, co wy tam robiliście przez jakiś czas. I później na podstawie jakby tego ta, ta reakcja, ta decyzja, ona może być pochopna, którą wy podjęliście, lub ona może być oparta nie do końca na tych rzeczach rzeczywistych. Czyli na, to może być oparte na jakichś tam, nie wiem, mm, nie faktach, a tylko jakiś tam widzimisię. Jeżeli tak, to takich decyzji lepiej nie podejmować. Jednak jeżeli ta decyzja już dojrzewała i tutaj tak jakby dostaliście jeszcze potwierdzenie tego, no to w takim razie tą decyzję już trzeba podjąć. Zobaczymy jeszcze kartę porady. Co oni Wam podpowiedzą na maj. Ryby. Ryby maj, ryby maj. Aha. Tutaj mamy e, dobroć, być e, z kimś dobrym i życzliwym. Aha, już była dzisiaj ta karta. Wyznaczenie swojego kierunku. Wiedzieć, mieć plan i wiedzieć dokładnie, gdzie ty chcesz iść i być dobrym. No, oczywiście tutaj przede wszystkim może chodzić o stosunki międzyludzkie i um, tak jakby podejmując jakieś decyzje, musicie się upewnić, że ta decyzja faktycznie doprowadzi was do tego, gdzie wy chcecie iść. Nie zapominajcie o tym, że podczas tego, jak będziecie osiągać te swoje decyzje i tam i to spełniać, musicie tak jakby zdawać sobie sprawę, że inna osoba też ma uczucia i bardzo możliwe, że tutaj ta sytuacja, która ma, będzie miała miejsce, to wygląda tak wyłącznie z waszej perspektywy. I nawet decydując się o tym, żeby na przykład kończyć coś lub, nie wiem, robić pauzę, lub po prostu nawet decydować się o jakiejś poważnej rozmowie, pamiętajcie, żeby być życzliwym, tak, dobrym i miłym z inną osobą, bo ona po prostu na to zasługuje, bo każda osoba zasługuje na to, żeby do niej podchodzili z szacunkiem. Tak? Niezależnie od tego, co później tam wyjdzie po tej rozmowie lub decyzji. No i tutaj co? Oczywiście wasz triumf i wasz sukces, on wam się należy jak najbardziej. Jednak nie, Tak jakby nie cieszycie się tym może za bardzo, nie traktujcie ten sukces jako, nie wiem, cel, tak, do której wyszliście, bo tak naprawdę ta karta umiarkowania przypomina wam o tym, że są inne jeszcze rzeczy, o które trzeba zadbać, tak, które właśnie są bardzo istotne też dla waszego szczęścia w pełni. I tutaj jakby podejmując jakieś decyzje, wy musicie pamiętać o tym, że oni wpłyną nie tylko na was. Więc życzę wam życzliwości do siebie i do innych w maju. Trzymajcie się.